Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj już mamy ostatnią drogę do ulepszenia wyspy za pięć milionów monet. Ym, uzbierałem już wcześniej poza odcinkami cztery miliony siedemset pięćdziesiąt tysięcy. Dzisiaj dobijemy ostatnie dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Więc jeżeli podobają Ci się moje filmy, nie zapomnij o łapce w górę i subie na kanale. No to zapraszam do oglądania. Pierwszą rzeczą, jaką zrobimy, no to oczywiście zbieranie. Pierwszą z dwóch jedynych rzeczy. <laughs> Ale żeby oczywiście was nie zanudzać, to ja to wytnę, zrobię cięcie. Więc widzimy się po cięciu. No dobrze, jesteśmy już po pięciominutowym cięciu. Udało mi się już uzbierać mm, prawie tyle. Brakuje już tylko pięćdziesiąt tysięcy monet. To jest naprawdę mało, bo ja dziennie zbieram pół miliona. Uwaga. I ostatnia minuta, myślę, że już. I będzie zebrane wszystko. Diamentów nie sprzedaję, bo zbieram je jakby do budowy może. O, dziękuję, gościu. Chociaż i tak tego nie potrzebuję. Jeszcze <clears throat> zostało nam trzydzieści tysięcy do zebrania. W sumie mogę już to sprzedać. Nie, to piętnaście tysięcy wezmę za stak złota i coś jeszcze. No i uwaga, ostatnie dwadzieścia tysięcy. <clears throat> Jeszcze trochę i to zbierzemy. Ojej. Jeszcze tylko trzynaście. Ostatni stak złota. I zbierzemy to. Dawaj, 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 dawaj. Ostatni stak złota. Dobra, zbieramy to. Hmm.
Oj. dziewięćdziesiąt osiem tysięcy. I uwaga, mamy to. Mamy to. pięć milionów monet. Mamy pięć milionów monet. Wow. Wow, mam pięć milionów monet. Nie sądziłem, że się uda. Lol. No teraz mnie będzie wywalać, tak? Dobra, ja zrobię chwilowe cięcie, jak wbiję, to już wam pokażę to. No dobrze, wbiłem. I uwaga, robimy to. Potwierdzamy. Jest. Jest. Mamy to. Teraz to mamy. Uwaga. Mam tylko sześćset sześćdziesiąt dziewięć monet. Ale wow. Udało mi się. A raczej udało nam się. Teraz ja mogę budować. Będzie więcej, myślę, że odcinków ze Skyblocka. Oczywiście żadna seria nie ucieknie. Więc spokojnie. Ale wow. Ja sobie już podwiedzam te inne wyspy, więc... Aha. E, więc no... Jeżeli podobał wam się odcinek, to zostawcie łapeczkę w górę, no i suba na kanale. No to cześć.